Tutaj jest kolejny przykład tego, że się skończył chodnik. <laughs> Tutaj jest chodnik, a tu go nie ma, bo się skończył. Proszę. Tu jest chodnik. Tu jest chodnik cały czas. Jest chodnik. I tu się kończy chodnik i tam już jest trawnik. Okay, so this is another example that there's the end of the pavement with no continuation. So there is a pavement <laughs> like five hundred meters, and over there there's no pavement. Look by us. There's pavement going here and here, and oh, that's the end. And there's a grass on the other side. Okay, and this is the building in Scandinavian style. So it's basically black and gray. A tutaj mamy budynek w stylu skandynawskim, czyli jest po prostu czarno-szary. Tak, to jest w skandynawskim stylu. Yes. This is in Scandinavian style. Dobra, kolejna interesująca rzecz to teraz jestem e, w wiosce o nazwie Bridgeview i tutaj autobusy jeżdżą <laughs> bardzo rzadko. Przystanki wyglądają na takie totalnie zbędne i nikt do nich nie przykłada uwagi. Wyglądają... O tak właśnie wyglądają przystanki. A, e, poza tym nie ma tutaj rozkładów jazdy na przystanku w formie graficznej, tylko jest na takim banerze na słupku napis, że możesz sobie sprawdzić rozkład albo o której przyjeżdża najbliższy autobus pod numerem, na który możesz wysłać S M S, albo na stronie internetowej, albo możesz zadzwonić. To wygląda. Okay, so um, uh, here in States, uh, bus stops are not well made because it's actually some kind of additional option for transfer. And, uh, <laughs> there's a bus stop sign, and on the post there's a banner which says that you can text the particular number to get real-time next bus arrivals, or check it on the website, or call. <laughs> So there is no like graphic form of um, schedule. This is so funny. <laughs> Okay, those cars are really big. Dobra, te samochody są naprawdę duże.